Wieloryb przez pomyłkę połknął człowieka. Na początku mężczyzna myślał, że znajduje się w paszczy żarłacza białego, ale gdy nie poczuł ostrych zębów, zorientował się, że jest wewnątrz wieloryba. Ogarnęła go panika i przez trzydzieści sekund szamotał się w jego paszczy. To sprawiło, że wieloryb poczuł odruch wymiotny. Szybko uratowali go przyjaciele i doznał jedynie niewielkiego skręcenia kostki. Lubisz ryby? Kiedy umrzesz, twoje ciało może zostać umieszczone w kapsule i zakopane w ziemi, a na niej posadzi się drzewo. W miarę jak kapsuła się rozpuszcza, ciało rozkłada się na składniki odżywcze, które przenikają do gleby. Te substancje są następnie wchłaniane przez korzenie drzewa, wspomagając jego wzrost. Z czasem to drzewo staje się żywym wspomnieniem ciebie, a twoje ciało nadal odżywia jego rozwój. Czy ty też spróbowałbyś czegoś takiego? Dlaczego pod drzwiami toalety jest szczelina? Wejście do toalety w szkole lub restauracji może być niewygodne z powodu ograniczonej prywatności. Jednak te szczeliny istnieją dla twojego bezpieczeństwa. Jeśli stracisz przytomność w środku, ta szczelina umożliwia innym łatwe wejście do środka i udzielenie ci pomocy. Ponadto służy ona również do sprawdzenia, czy w toalecie nie dzieje się coś nielegalnego. Na koniec, jeśli drzwi się zablokują i zostaniesz uwięziony w środku, możesz łatwo wyjść przez tę szczelinę. Jeśli wiewiórka biegnie w twoim kierunku agresywnie, natychmiast uciekaj szybko. Może to w rzeczywistości być królik i jego ugryzienie może cię zabić. Nie ma na to leczenia. Jeśli gołębie nagle wzbiją się z dachów i rozlecą, natychmiast oddal się z miejsca. To oznacza, że za kilka sekund nadejdzie gwałtowna burza lub trzęsienie ziemi. Jeśli lustro w łazience paruje, a ty nie brałeś prysznica, uciekaj. To oznacza, że w twoim domu jest niebezpieczny wyciek gazu. Jeśli telewizor sam zmienia kanały, natychmiast wyciągnij wtyczkę. Przegrzewa się i może eksplodować. Jeśli zobaczysz kobietę z bardzo dużym brzuchem, nie pytaj, czy jest w ciąży. Może po prostu mieć nadwagę i bardzo się na ciebie zdenerwuje. Jeśli jesteś w restauracji i w twoim jedzeniu znajdziesz owada, zrób zdjęcie talerza, zanim poinformujesz personel. W przeciwnym razie mogą twierdzić, że zmyśliłeś sytuację, ale w ten sposób będziesz mieć dowód. Jeśli jesteś w kasynie i zaoferują ci darmowy alkohol, nie pij go pod żadnym pozorem. To sztuczka mająca na celu cię upić i sprawić, że stracisz wszystkie pieniądze. Jeśli zgubiłeś się na morzu i jesteś tak głodny, że myślisz o zjedzeniu przyjaciela, poproś go, by cię związał liną. Z głodu możesz mieć halucynacje i zaczynać popadać w kanibalizm. Ten facet wchodził do luksusowych hoteli, sklepów designerskich, na wystawne imprezy i wszystkim mówił, że jest saudyjskim księciem. Nosił drogie zegarki, jeździł z szoferem i ochroniarzami, a nie płacił ani grosza, bo bogacze próbowali go zaimponować. Ale niespodzianka, w rzeczywistości był tylko niedoszłym absolwentem liceum z Florydy. Zero pieniędzy z ropy, zero pałacu. Tylko charyzma i odwaga. Oszukał inwestorów, banki, salony samochodowe I prawie zdobył prywatny odrzutowiec wart czterdzieści pięć milionów dolarów, korzystając ze sfałszowanych dokumentów i ogromnej pewności siebie. A złapano go tylko dlatego, że ktoś zerknął na jego królewską kartę kredytową i odkrył, że była całkowicie fałszywa. Jeśli podczas randki zapomnisz imienia dziewczyny, idź do Starbucks i kup jej kawę. Gdy będą podawać kawę, wyraźnie wypowiedzą jej imię, dzięki czemu się nie ośmieszysz. Jeśli dotkniesz kaktusa i twoja dłoń pokryje się kolcami, posmaruj dłoń białym klejem i pozwól mu wyschnąć. Potem oderwij klej i będziesz mógł wyciągnąć wszystkie kolce. Jeśli masz podpisać umowę i na papierze jest mała plamka, nie podpisuj. W tej plamce mogą być drobnym drukiem zapisane absurdalne warunki. Gdy pójdziesz do lekarza i zauważysz, że podczas rozmowy lekarz pisze coś na komputerze, zwróć na to uwagę i spójrz na jego ekran. Może właśnie szuka informacji o tobie w Google. Pewien mężczyzna wspiął się w nocy na szczyt zjeżdżalni wodnej i zsunął się do rury. Ale była ona tak wąska, że nie mógł się poruszyć i utknął w środku. Przez wiele godzin wołał o pomoc, aż w końcu usłyszał go inny człowiek. Ekipa ratunkowa przez wiele godzin rozbierała zjeżdżalnię, aby go uratować. Niestety mężczyzna kilka godzin wcześniej się udusił i stracił życie. Kogo ostatnio ty straciłeś? Jeśli Tom Tam Sahur odwiedzi cię w nocy, mów do niego po włosku tak, jakbyś zamawiał pizzę. Jeśli zrobi się poważny, posmaruj mu laskę nabłyszczaczem. Inaczej zacznie rozmawiać z twoimi ścianami. Jeśli zobaczysz człowieka jedzącego ze śmietnika, podejdź i powiedz: podaj mi też przepis, mistrzu. Może narodzi się nowa restauracja uliczna. Jeśli dziewczyna powie ci, że jesteś brzydki, załóż okulary i powiedz: spójrz dobrze w lustro. Będzie to jednocześnie filozoficzne i dezorientujące. Jeśli dwóch ludzi bije się w klubie, nie włączaj YouTube, tylko TikToka. Jeśli zakończysz sprawę tańcem, staniesz się wiralem. Jeśli bezdomny mężczyzna poprosi cię o pieniądze, zamiast dawać mu gotówkę, kup mu jedzenie. Dzięki temu zapobiegniesz używaniu pieniędzy w dziwny sposób. Jeśli na twojej drodze pojawi się dziki niedźwiedź, nie próbuj wspinać się na drzewo. Są w tym lepsi od ciebie. Zamiast tego wydawaj głośne dźwięki i powoli się wycofuj. Jeśli ktoś goni cię po mieście, biegnij do restauracji, a nie w boczną uliczkę. Otoczony świadkami napastnik najprawdopodobniej ucieknie. Jeśli kot wpatruje się w ciebie i powoli mruży oczy, zrób to samo. To znak przyjaźni i uchroni cię przed zadrapaniem. Nie zapomnij zostawić serduszka w komentarzu. Jeśli przed całą klasą powiesz do nauczyciela mamo, nie mów, że to przypadek, bo wszyscy będą się z ciebie śmiać. Zamiast tego powiedz, że zobaczyłeś ducha swojej zmarłej matki. Jeśli nosisz soczewki, nigdy nie zbliżaj się za bardzo do ognia. Wysoka temperatura może je stopić i plastik przyklei się do twoich oczu. Jeśli zostawiasz samochód w pralni, koniecznie zrób zdjęcie, ile zostało paliwa. Po twoim wyjściu mogą je spuścić wężem. Jeśli razem z lekarzem próbujesz przywrócić pacjenta do życia, nawet nie myśl o dotykaniu noszy. Kiedy ostatni raz kogoś straciłeś? Jeśli przypadkowo połkniesz pestkę jabłka, niektórzy ludzie myślą, że może ona w tobie urosnąć i że w żołądku wyrośnie małe drzewko jabłoni. Na szczęście to niemożliwe. Kwas żołądkowy rozkłada pestkę, zanim ta zdąży wykiełkować. Jednak coś podobnego naprawdę się wydarzyło. Pewien mężczyzna zamiast połknąć groch, przypadkowo go wdychał.
Po miesiącach problemów z oddychaniem lekarze odkryli, że groch osiadł w jego płucu. W ciepłym i wilgotnym środowisku groch wykiełkował i zamienił się w małą roślinę. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego kolor niebieski w naturze jest tak rzadki? Na przykład, dlaczego nie ma niebieskich tygrysów, królików czy lwów? Powód jest taki. Zwierzęta, które wydają się niebieskie, w rzeczywistości wcale nie są niebieskie. W ich skórze czy sierści nie ma niebieskich pigmentów. Zamiast tego dzięki specjalnym strukturom załamującym światło wyglądają na niebieskie. To, co widzimy, to nie pigment, lecz złudzenie optyczne wynikające z odbicia i załamania światła. A jaki jest twój ulubiony kolor? Jeśli kiedykolwiek podczas zasypiania poczułeś nagle, jakbyś spadał, to w rzeczywistości istnieje na to wyjaśnienie. To zjawisko nazywa się zrywem przysennym i występuje tuż przed przejściem w stan snu. Podczas tego przejścia mózg może błędnie zinterpretować rozluźnienie mięśni jako wrażenie spadania. W odpowiedzi mózg wysyła do mięśni nagły impuls energetyczny, aby cię złapać. To powoduje, że ciało nagle drga i budzisz się z podskokiem. Ile maksymalnie godzin możesz spać? Jeśli jesteś w budynku i zamierzasz wsiąść do windy, nigdy nie wchodź, jeśli w środku jest więcej niż osiem osób. Liny mogą nie wytrzymać ciężaru i możesz zostać zmiażdżony na śmierć. Jeśli jesteś związany i wrzucony na dno morza, nie próbuj rozwiązywać węzła zębami. Zajmie ci to za dużo czasu i zabraknie ci tchu. Najpierw unieś głowę w górę i postaraj się wypłynąć ku powierzchni. Dopiero potem spróbuj rozwiązać węzeł. Jeśli jesteś w płomieniach i wszędzie jest dym, przyłóż do nosa kawałek materiału i czołgaj się po ziemi. Czyste powietrze utrzymuje się nisko, trujący dym unosi się w górę. Jeśli samolot awaryjnie ląduje na wodzie, nie nadmuchuj kamizelki ratunkowej, będąc jeszcze w kabinie. Jeśli ją nadmuchasz, nie wydostaniesz się z zalanej wodą kabiny, ponieważ zostaniesz wypchnięty w górę i utknięty. Czy wcześniej leciałeś samolotem? Co by się stało, gdyby wszyscy mężczyźni zniknęli z ziemi? Niektóre kobiety mogłyby pomyśleć, że to świetny pomysł, ale rzeczywistość byłaby absolutnym chaosem. Pierwszym dużym problemem byłby prąd. Około dziewięćdziesiąt procent osób zajmujących się konserwacją i naprawą sieci energetycznych to mężczyźni, więc w ciągu kilku dni większość świata pogrążyłaby się w ciemności. Potem można by na długo pożegnać się z rybami, ponieważ zdecydowana większość rybaków to mężczyźni. Sektor rybołówstwa by upadł. To może nie byłoby aż tak złe, gdyby kobiety mogły zamiast tego polegać na mięsie, ale większość rolników zajmujących się hodowlą zwierząt to również mężczyźni, co oznacza, że produkcja mięsa także by spadła. Co więc zostaje? Kobiety mogłyby być zmuszone do zbierania pożywienia jak ich wędrowni przodkowie. Próbowałyby przeżyć, żywiąc się owocami znalezionymi w naturze. Albo może spróbowałyby polować, ale to wymagałoby pokonywania dużych odległości, co nie byłoby łatwe, ponieważ dziewięć na dziesięć osób znających się na naprawie pojazdów to mężczyźni. Oczywiście wszystkie te trudności nie trwałyby długo, bo w ciągu stu lat ludzkość by wyginęła. Następnym razem, gdy ktoś powie, że nienawidzi mężczyzn, pokaż mu to.